Hej wszystkim! Dzisiaj omawiamy pytania z egzaminu na prawo jazdy kategorii B, aktualne na luty 2024 roku. Dołączcie do nas i przygotujcie się razem z nami. Czy w tej sytuacji powinieneś zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni, masz prawo usunąć pojazd z miejsca zdarzenia, aby nie tamować ruchu? Prawidłowa odpowiedź brzmi nie, ponieważ zgodnie z artykuł. Czy w tym miejscu masz prawo zatrzymać samochód osobowy na drodze w celu wysadzenia pasażera? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji musisz oczekiwać na opuszczenie przejścia dla pieszych przez dzieci i osobę kierującą ruchem? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek wcześniej zasygnalizować, że zamierzasz zmienić pas ruchu? Odpowiedź tak. Czy zmieniając nieznacznie tor jazdy pojazdu w obrębie dotychczas zajmowanego pasa ruchu, masz obowiązek sygnalizować to wcześniej kierunkowskazem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji znak ustąp pierwszeństwa ustawiony przed skrzyżowaniem ma zastosowanie? Odpowiedź nie, ponieważ w tej sytuacji znak ustąp pierwszeństwa nie ma zastosowania. Czy podczas omijania obowiązuje cię zachowanie bezpiecznego odstępu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo rozpocząć wyprzedzanie? Odpowiedź nie. Czy zbliżając się do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu musisz zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić z prawej strony pojazd, który jedzie lewym pasem? Poprawna odpowiedź brzmi tak, ponieważ w tej sytuacji mamy wykonalne prawo do wyprzedzania z prawej strony. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci skręcić na parking znajdujący się po lewej stronie drogi?
Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę przed pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę bez zwracania uwagi na zachowanie pieszego? Odpowiedź nie, ponieważ artykuł. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania równorzędnego? Odpowiedź nie. Czy masz prawo używać świateł przeciwmgłowych tylnych, jeżeli mgła ogranicza widoczność na odległość mniejszą niż 50 metrów? Poprawna odpowiedź brzmi tak, dlatego że w tej sytuacji odpowiednie przepisy prawa pozwalają na używanie tylnych świateł przeciwmgłowych, jeżeli zmniejszona przejrzystość powietrza ogranicza widoczność na odległość mniejszą niż 50 m. Czy widoczny znak ostrzega o możliwości napotkania na drodze zwierząt dzikich? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci korzystać ze wszystkich pasów ruchu na całej szerokości jezdni? Poprawna odpowiedź brzmi nie, ponieważ w tej sytuacji na drodze znajduje się linia podwójna ciągła, która rozdziela pasy ruchu o kierunkach przeciwnych. W jaki sposób powinieneś hamować awaryjnie samochodem osobowym wyposażonym w układ przeciwblokujący ABS? Odpowiedź A. Mocno wcisnąć pedał hamulca i nie zwalniać go w chwili zadziałania układu ABS. W jaki sposób ustawisz fotel kierowcy przed jazdą? Odpowiedź A. Tak, aby umożliwiał swobodny dostęp do urządzeń pojazdu służących do kierowania i sterowania nim. Jaki odstęp należy zachować podczas omijania samochodem osobowym przeszkody na drodze? Odpowiedź C. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. Jaka jest maksymalna dopuszczalna odległość, licząc od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu, na którą może wystawać ładunek przewożony pojazdem samochodowym? Odpowiedź A. 2 m. Z jaką prędkością wolno poruszać się tak oznakowaną drogą jednojezdniową, kierując samochodem osobowym? Odpowiedź B. 100 km na godzinę. Jakie zachowanie zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na oblodzonej nawierzchni jezdni?
Odpowiedź A. Nagłe, intensywne hamowanie. Jaki może być skutek zbyt słabego nacisku na pedał hamulca w samochodzie osobowym? Odpowiedź A. Wydłużenie drogi hamowania. Jaki odstęp musisz zachować, wyprzedzając rower lub motorower? Odpowiedź A. Nie mniejszy niż 1 metr. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Odpowiedź B. Pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy w okresie, w którym upoważnia ono do kierowania. Który z wymienionych skutków może zostać wywołany przez kontynuowanie jazdy przy świecącej się na czerwono lampce kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego? Odpowiedź A. Poważne uszkodzenie silnika. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach mijania? Odpowiedź C. C. Czy kierując samochodem osobowym w tunelu o długości 600 metrów położonym w obszarze zabudowanym, masz obowiązek utrzymywać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż 50 metrów? Odpowiedź B. Nie. Z radością informuję, że właśnie zdałem egzamin na prawo jazdy kat. B z wynikiem 74 na 74 możliwe punkty. Egzamin składał się z 32 pytań, z czego 20 było podstawowych, a 12 specjalistycznych. Zdobyłem pełną punktację, co przewyższa wymagane minimum 68 punktów do zaliczenia. W trakcie przygotowań korzystałem z portalu poznajtesty.pl, gdzie znalazłem aktualne testy na rok 2024. Gorąco zachęcam wszystkich kursantów do skorzystania z tego źródła w celu skutecznej nauki przed egzaminem na prawo jazdy.